Sir, they're on board.
Did the data give us anything?
Yes, we believe the Federation missile program is being developed in a factory near the port of Rio.
That coastline's locked down by the Fed's Third Fleet.
That's why we're headed south, to make a diversionary attack on their Atlas platform in the heart of the Drake Passage.
That's pretty far behind the line. What's the advantage of taking it now?
The Atlas provides enough fuel to keep the Fed running for years, and I don't want you to take the Atlas. I want you to sink it.
Witam w dziesiątym już filmiku z Call of Duty Ghosts, gdzie będziemy upadać Atlasa.
Likewise.
Eyes coming up.
O. Kamera. Jesteśmy kamerą.
Is that all of them?
Przejeżdżają transporty. Jeszcze nie.
Full house. See you topside.
Zaraz, zaraz będzie.
Cam, let's go.
Zbieraj kamerę, dobra. Hop. Wow, bo pod wodą jesteśmy.
Charges are set and everyone's home. Let's introduce ourselves. On you.
No dobrze. To dzień dobry.
Take 'em out.
He, he, he. Już. Nie chcę się marnować amunicji na nich. I tak pewnie dostali szoku termicznego i przez to umarli. Ale nie, musimy do nich postrzelać, jak do kaczek. Tu się świeci. Jakieś zbawienie nas czeka czy coś. Ale ścina była, wow. Pewnie gra się ładowała. Dobra. Przeładowuję. O, tu w ogóle... Co oni tu mieli? Nic ciekawego. Dobra. Idziemy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. Au. No, skąd do mnie strzelał? Który cwaniak? No. Czemu? Naciskam ten nóż i nic. Mógł kontrować. Będzie mi smutno, że mógł kontrować. Au. No, no, z noża! Dobrze. Przeładuj. Myślałem, że tam ktoś jeszcze był. Nie. Granat. Dobra.
Tam. Dobra, tam. Tu i tu. Wbiegam tam. Ej, zablokowałem się. No. Co on robi? No, zablokował się. Super, super. No po prostu mistrzostwo. Dobra. Biegnę tam. Zmieniam. To był skuter, tak? O nie! Dobra. Ja nie wiem, co mi teraz zabiło. Dobra, koniec tego lamienia. To wstyd. Macie granat? Czemu moi w ogóle nie napierają? No, przeładuj. No, przyszli wreszcie. Dobra. Masz granata, skoro tak wołasz. Kurde, dostaję... Dostaję nawet będąc za osłoną. Zostaję zabity przez granat. Zwracaj uwagę. No genialnie, tylko nie miałem jak się schować przed tym głupim granatem. Ja już obrywam, bo on nie wiedział, że ja tam jestem, ale na wszelki wypadek strzelał. Dostał zabity w nogę. Tego zabijemy w głowę. No kurde, który? Oczywiście przez ścianę, nie? A tam jest. Czemu moi w ogóle tu nie przychodzą? Muszę tu podejść, tak? Aha, no musiałem jednak podejść. Stoję naprzeciwko siebie. I tutaj nawet sięga ten granat. Po prostu mistrzostwa. A moje tak nie sięgają. Hop, masz granat. Tak na, na hama wbiegają. Tego zabijemy. Tego też. No kurde. Au. No kurde, no. Ja tam wbiegnę. No nie ma opcji.
Mówiłem. Tu wejdzie. Oskryptowany koleś. O! Z drugiej się pojawił. Się zrespił za mną. <laughs> Ten moment jest nie do przejścia, no. Wypierdzielać. Jak sprawdzałem przed chwilą grę, to normalnie to przeszedłem. Bez problemu. Do tego budynku. No biegnij! Czemu on nie chce biec? Dobra, umarł. No. Jaka beka. Skrypty. Nienawidzę skryptów. Serio. Macie tam kartofla. Nie ma biegania. Czemu nie zaliczył tego? A ci dopiero ogarnęli, że tu mają przyjść. Czemu mi się zaczęło haczyć? Sobie tu przebiegnę. Gra zapisana. Nie ogarniam tej gry. Dzisiaj. <laughs> Dobra. Tam. Przejechałem mu po głowie, ale nic. Jego zabijamy o ten, o plecy. Kawałek.
Cover me! We're ready to move. Get over here.
O nie, granat. E, zniknął. Nawet nie wy... Dobra, to było dziwne. Sorry.
We're ready to move. Get over here.
Przedostań się przez kładki. F. Coś tam było F. O. F.
Keegan, Kick, you're on next.
Łapiemy. Ciśniemy do góry.
Walker boys are with me. On you.
I do góry. A, muszę trzymać. Oni się tam kręcą, już widzę. Znaczy kawałek widziałem. Dobra. Strzelać można, pozwolił nam nasz przewodnik pies. Dobra, to nie był pies, ale też przewodnik. Kurde, nie widzę. A ja obrywam. A czemu nikt nie strzela do niej? Chodźcie tu. A, tu nic nie ma. A nie, ja. Macie.
No patrzcie, nie mogę... Ani jednego nie trafiam. Szybko! No. A moi nic. Skrypty. Dzisiaj, dzisiaj jestem e, zły na skrypty. Powiedzmy sobie tak szczerze. Tu się gra zapisze, nie? Gra sobie nic tego nie robi. Bo oczywiście to ja mam tutaj wszystko robić. Oczywiście nie zaliczyło tego, że ja w gościa trafiłem. No tak, tak. Tam nie było tego e, punktu, gdzie można strzelać. O. E, ostatnim nabojem typa zabiłem, którego w sumie nie powinienem zabić tym nabojem, ale dobra. Bo miał kamizelkę, którego bardzo dobrze chroniła.
Move up!
Czemu on strzela do góry, a przeciwnicy są na dole? Nie ogarniam. Dobra. Weźcie i idźcie tam, załatwcie sprawę.
Give me some cover. They have the high ground.
A ja...
Rip through that metal.
Hmm, myślałem, że te beczki wybuchną. Dobra.
Eyes on target. Behind the barrel. I got him in my sight.
Biegnę go, zabiję! O kurde! Ej! Chciałem złapać, ale gdzie ten granat? Przecież ten granat ja go minąłem już dawno temu. A dzisiaj jest failogród. Totalny failogród.
They have the high ground. Our rounds will rip through that metal.
Dobra.
twenty meters.
Dwie głowy poszły. Nie. No, co za... Po prostu mistrzostwo.
Enemy infantry in the open.
Fajnie, że ten... Ta para, co tu się wydostaje, to tylko nam przeszkadza. Au!
Moving to deck two.
Fajnie, fajnie, że, że pilnujecie. Meriku. To jest ojciec Merik. Właśnie. Ojciec tak pilnuje swoich, swoich dzieciaków. Chłopaków. O, tam byliśmy.
Kick. We're eternal. Moving on the east side.
Dobra.
Pressure regulators are up ahead. Let's move.
Kik, jasno, dobra.
Give me light.
Dobra, kopniak jak mówi, to mówi, nie?
Hesh, on my mark. Move.
Znowu przehaczyło.
Check your corners.
I to na schodach przehaczyło, lol. A może będą ta...
Room's clear.
Czemu? A co jak ja tu wejdę?
Good eyes, Hesh.
Czy gra mnie zablokuje?
Let's move. Someone
Dobra, wolę nie ryzykować.
Mejores hombres y busque
Sombres rombres.
por ese barrio.
Vamos. Vanos con Dios.
Get a breacher on that door, Logan.
Mm, będziemy szturmować. E, skąd on wiedział? Raptem, nie?
The door's down! Flash now! Hey, I'm taking fire over!
To chciał flashbanga, to będzie flashbang. Dobra, muszę się wycofać. Granat.
Contact, twelve o'clock!
Przeżył. I to bez kamizelki. Tu jeszcze był.
We're clear.
Mało amunicji. Ej, weźcie, dajcie mi jakieś tam broń, co? O, już nie, już nie ma. Nie, jednak daj. Daj tą broń. Wow.
Watch your fire. We need the foreman alive.
Dobra. Dzień dobry.
What are you doing? Quiet!
Hmm.
Shut it down, kid.
Dzień dobry.
No, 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 don't do it! You'll blow the stack! Stop!
No o to chodzi. E, F. Pyk.
Coño, what are you doing? This place is going to... Keegan, flare stacks off. Stay clear of the derrick. It's about to get nasty up there.
Aha.
All right, let's head topside.
Przyjąłem.
Stay frosty.
Musimy naginać po transport nasz. To pewnie teraz będą strzelać na potęgę. Jakby to coś dało, zamiast siebie ratować.
Wait for it. Get down!
Oj, ale to mnie przesunęło. Ja nic nie ruszyłem. Po prostu mnie odrzuciło do tyłu.
Target front. Frag out!
Au. A ja nie chciałem tak.
Got it. Contact, eleven o'clock.
Tu, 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 tu.
Contact, twenty meters.
Dobra.
Contact, behind the barrels. Nine o'clock.
Gdzie? Dobra, gościu się spalił.
O to chodziło. Levolution, Levolution. Gdzie są moje? Dobra. Idą? Idą.
Merrick!
Coś pika.
For exfil, spooling up now.
Check! We're two mics from the command room.
Gra zapisana.
We'll be waiting for you.
No, biegnij. Biegnij. Wow. Y, C. Niech sobie gaszą. Um, ale to już jest magia, co mnie zabiło. No, no, no. Dobra tam. A. Ja myślałem, że oni są pracownikami, a tu raptem wszyscy mają karabiny, tak? To ciekawe. Bardzo ciekawe. Z tym czemu ja mam klęczeć, skoro dym idzie na dół? Znaczy ten, ten dwutlenek węgla, nie sam dym. Powinien jakąś maskę mieć czy coś.
Merrick, we're on station, ready for target.
Copy that! Just keep an eye on.
Pomyślałem, że to przeciwnik, po prostu żygał sobie. A, to jest nasz, dobra.
Command center's up ahead. Move it!
Dobra, dobra. Mm, a mój granat. No weźcie. Wow. Ej. Coś mi przyhaczyło. No, za każdym razem. Taki skok, ale będę miał teraz montażu dźwiękowego. Serio. Bo jak przyhacza, to muszę później wyrównać. Wyrównać ścieżki dialogu z audio z gry. Masakra po prostu. Nie wiem, czego dorwałem. Tu nic nie widać. Jest taka ostrość wszystkiego.
Up on the bridge.
Ja nie wiem, czy ja dobrze strzelam, czy nie. Biegniemy, biegniemy. No! Tu nic nie ma. Au. Dobra, widzę go. Macie granat w dodatku. Au.
Enemy personnel! By the pipe! Nine o'clock!
Ja się tu schowam. No, o nie. Utknąłem. No, tu się kręcił, nie? On żyje, widzę go. Dobra. Tu. Nie, nie wiem, czy chronią mnie tamci, więc muszę teraz pilnować.
M Gs down!
Nie, skąd oni wyskakują? Au! Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem skąd. Byłem za kolumną. Jak on miał mógł trafić? Jak?
Get those M Gs down! Target at twelve o'clock. Target acquired. Another M G in the balcony.
Dobra, ale gdzie jest ten K M drugi?
Target acquired. Keegan, balcony secure. We're clear to engage.
A, od... Ej, ej.
Take it down! Left side, left side! Grenade, get out of there!
Nie, granat, umrę. Dobra. Przeładuj. Jaki głupie z tymi K M-ami było. Przez kolumnę mnie zabił. Mam tu iść. Rozumiem. Eee, F. Nie. To o co chodzi? Idę dalej. Nie wiem, o co chodzi z tym helikopterem tutaj. No właśnie.
Keegan, we're about to shut down the fire suppression.
Instalację przeciwpożarową mamy wyłączyć. Dobra.
Pumps, you maintain the water pressure.
Dobra, dobra. No idziemy. Nikt nie mógł przeżyć przecież.
Get that body off the console. Let's finish the job.
Do której konsoli? Stary.
We're wasting time. Move your ass.
Nie marnuj czasu, ta. O tu. Przepraszam, czkawka. Sorry kolego, teraz ja się tym zajmę. Jestem profesjonalistą.
I overload the pumps.
W S W.
In the green, Logan! Hold it steady! Okay, here we go. Just keep us out of the red.
Dobra.
This won't take long. First pump's down. Keep it steady. Almost there.
Hmm, coś źle zrobiłem? No, starałem się, żeby był zielonym. Mm, przycisnę się.
You maintain the water pressure.
Dobra, dobra.
Awizo! O, nawet tu są. Mm, szybko, szybko. A, teraz zrozumiałem. Weź, zdejmij ciało z konsoli. Dobra, dobra. Będziemy się bawić teraz. Nie lubię takich minigierek.
Okay, here we go. Just keep us out of the red. This won't take long. First pump's down. Keep it steady. Almost there. Last one. Hit it.
Dobra, chyba się udało.
Move it!
Udało. Za drugim razem.
We're on our way to the pipe deck.
Jestem dobry. <laughs> Ło, jakie efekty. Normalnie wow, ej, ale to jest ładne tutaj. Au, oberwałem rurą. No biegnij, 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 biegnij. Tu, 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 tu. Ale bajer złapałem. Wow, motorówki. Siemeczka, motorówki. No to już tak ładnie nie wygląda, ale... Ale wybuchy to jednak wybuchy. Dobrze się skończyło jak na moje lamienie. No i to by było na tyle. E, <laughs> dzięki za uwagę, do zobaczenia, hej.